Witajcie w kolejnym odcinku Więziennych Opowieści. Tak jak obiecałem w poprzednim odcinku tej serii związanej z sagą więzienną, postaram się tak systematycznie jak tylko możliwe prezentować Wam nowe odcinki i będą to historie, powiedzmy, spod celi, ale okraszone również w jakimś sensie współczesnymi wydarzeniami społeczno-politycznymi, bo jednak od tej polityki uciec się nie da. Chociażby z tego względu, że dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o instytucji ułaskawienia. A dlaczego chciałbym powiedzieć o tym? A to dlatego, że no właśnie niedawno mieliśmy wybory prezydenckie. Mamy prezydenta elekta, który niebawem obejmie władzę nad żyrandolem, jak to się niektórzy śmieją z uprawnień prezydenta w Polsce, ale paradoksalnie prezydent ma znacznie więcej do powiedzenia niż niejednemu mogłoby się wydawać. A że coś na ten temat wiem, bo ktoś mnie kiedyś długo i konkretnie uczył, na czym polegają systemy polityczne, no to mogę wam nieco powiedzieć, podzielić się swoją wiedzą, o ile jeszcze coś pamiętam. Ale ponieważ oczywiście nie chcę być gołosłowny w kontekście opowieści spod celi, to taką opowieścią zaczniemy, bo chciałem wam opowiedzieć o koledze, którego tam poznałem, który bardzo mocno właśnie o ułaskawienie walczył. Ale może, żeby tak zwanej YouTube'owej tradycji stało się zadość, powiem na początku o tym, że kanał można wspierać i to zarówno poprzez to wsparcie YouTube'owe, jak i na Patronite, jak również poprzez serwis Buy Coffee. Ale chyba najlepszym wsparciem jest komentarz, łapka w górę, subskrypcja, ale również polecenie dalej swoim znajomym moich podcastów, bo dlaczego nie? A właśnie, skoro już mówimy o moich podcastach, to jeszcze taka tylko mała kwestia techniczna. Szczerze mówiąc, trochę nie miałem na to czasu, trochę nie miałem do tego siły i energii, ale zrobiłem coś takiego, co umożliwi mi publikowanie jakby jednocześnie na YouTube, na Spotify, pojawia się też na Apple Podcast i w wielu innych tego typu platformach, także będzie mnie troszkę więcej w różnych innych miejscach, bo dlaczegoż by nie. Natomiast możecie być spokojni o to, że jeśli otworzycie kiedyś lodówkę w środku nocy, to nie wyskoczy wam stamtąd Mr.Nemezis z podcastem. Chociaż to jest tylko kwestia tego, jak doskonałą lodówkę macie w domu, bo jeżeli podpiętym do internetu, to nigdy nie wiadomo. Ale może zaczniemy od opowieści spod celi. Jak trafiłem do miejsca, w którym docelowo spędzałem kilka miesięcy na tak zwanym półotworku, było to takie, powiedziałbym, dosyć lekkie więzienie dla wielu starych wiarusów, więziennych garusów i grypsujących więziennych charakternych twardzieli, no to byłoby to wręcz więzienne przedszkole.
No ale już pierwszego dnia zobaczyłem na korytarzu dość charakterystyczną postać, no bo chłop wyglądał jak taki stary metal, znaczy stary w sensie od dawna słuchający metalu, nie stary wiekiem. Naprawdę długie pióra, jakaś czarna koszulka z wymalowaną gotykiem nazwą jakiegoś zespołu, który prawdopodobnie, sądząc po trudnej do wypowiedzenia nazwie łacińskiej albo jakiejś innej tajemnej, brzmi tak ostro, że Behemoth przy tym to jak piosenki na dobranoc dla dzieci. No w każdym razie stwierdziłem, że to musi być gość, z którym jakoś zdecydowanie złapię kontakt. Natomiast od samego początku sprawił on wrażenie takiego wycofanego, jakby nieobecnego i paradoksalnie szybciej złapałem kontakt z facetem odsiadującym wyrok za głowę, ale to już o tym mówiłem, jak Śmieszek Hekeszek, czyli ja, zagadywał w kolejce do wytatuowanego wielkiego chłopa pod tytułem a cześć, siema, jak się siedzi, czy w ogóle wszystko w porządku i tak dalej. Później się dowiedziałem, że to właśnie jest człowiek, który no już kończy wyrok, ale 22 lata ma za sobą. Ale to już, tak jak wspomniałem, historia wspominana tutaj często. Natomiast ten kolega z długimi włosami, o którym mówiłem przed chwilą, też o nim mówiłem, ale gdzieś rok temu, więc pewnie nikt tego nie pamięta. A zresztą tylko wspomniałem o nim. Swoją drogą to był naprawdę bardzo fajny chłop, świetnie się z nim dogadywałem, a to jego początkowe wycofanie i takie wrażenie, które sprawiał wyobcowanego, nabrało się z tego, że on był Polakiem, ale większość życia spędził za granicą. W związku z tym on łatwiej mu się mówiło po angielsku niż po polsku, chociaż posługiwał się polskim językiem normalniej. Mówiliśmy po polsku, ale no z takim dosyć wyczuwalnym akcentem z jego strony. No i takim jeszcze wspólnym mianownikiem między mną a nim była gitarowa pasja. No mogliśmy o gitarach, wzmacniaczach i wyższości Fendera nad Gibsonem, to znaczy ja akurat jestem za Gibsonami, mogliśmy rozmawiać na ten temat długo. Tak czy inaczej, fajny człowiek z dosyć nietypową historią swojej odsiadki, o której wam kiedyś wspominałem, a teraz jeszcze przybliżę jakby na potrzeby tej konkretnej historii. Jego historia była taka, że spowodował wypadek samochodowy pod wpływem alkoholu. W takich to okolicznościach, że wracał z jakiejś imprezy rodzinnej, bez wchodzenia szczegółów z jakiej, bo to nie ma znaczenia dla tej historii. On prowadził, tak, był wypity, po jego prawicy na <laughs> miejscu pasażera siedział jakiś jego wujek, też wypity. No i gdzieś w połowie drogi doszło do jakiejś kłótni między nimi, jakiejś awantury, no i ten wypity, podobno niemożliwie pijany wujek, kompletnie niekontrolujący się, Uderzył tego znajomego, tak już go mogę nazwać, co spowodowało oczywiście utratę panowania nad kierownicą i tak dalej, i tak dalej. Finalnie wjechali w rów, czy tam trafili w drzewo. Nic się im nie stało w trakcie tego wypadku. To znaczy, mam na myśli tyle, że nie byli jakoś ciężko ranni. Oczywiście byli poobijani, poturbowani. Nie jestem pewien, czy tam nie doszło do jakiegoś złamania. No ten kolega miał okulary, które mu się rozbiły na twarzy, więc tam miał jakieś, no jeszcze jak go poznałem w zakładzie karnym, to miał jakieś widoczne blizny, ale to nie był wypadek tej klasy, że wiecie, ręka, noga, mózg na ścianie, 4 zastępy straży pożarnej, w tym 2 ochotnicze i śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego. No oczywiście było na miejscu policja, było pogotowie, no skończyło się to wyrokiem w zawieszeniu dla tego kolegi, no i w zasadzie nic więcej. Po jakimś tam opatrzeniu ambulatoryjnym zakończyła się jakby kwestia problemów zdrowotnych. Natomiast po kilku tygodniach wujek trafił do szpitala, miał jakieś powikłania powypadkowe. Ja niedokładnie wiem, o co tam chodziło, no ale sami rozumiecie, jeżeli miał jakieś tam zwichnięcia, potłuczenia, może złamane żebra, nie wiem. Tak czy inaczej trafił do szpitala. Efekt był tego taki, że wujek zmarł. I to dosłownie kilka dni po tym, jak trafił do szpitala. Przyczyną śmierci wpisaną bezpośrednio w akcie zgonu, czy w jakiejś tam innej dokumentacji, przepraszam, ale słabo się na tym znam, gdzie się wpisuje takie coś, że zmarł na COVID, koronawirus SARS-CoV-2. No bo oczywiście, o czym nie wspomniałem na wstępie tej historii, wydarzenia miały miejsce właśnie w czasie pandemii. Może nie w czasie tych największych obostrzeń, ale jakoś no, w tym smutnym okresie, kiedy to pandemia koronawirusa zbierała swoje żniwo. No i okazało się, że skoro wujek zmarł, a do szpitala trafił na skutek powikłań po tym wypadku, no to zmieniono kwalifikację czynu koledze z po prostu zwykłego wypadku pod wpływem alkoholu na wypadek ze skutkiem śmiertelnym, ponieważ logika prokuratora była taka, że gdyby nie wypadek, to wujek do szpitala by nie trafił i nie zmarłby na COVID. Nie wiem, co na ten temat myślicie, ciekaw jestem waszej opinii, ja nie chcę się wypowiadać, no tak czy inaczej. Kolega ten dostał, jak dobrze pamiętam, 5 albo 6 lat pozbawienia wolności i to tak na sztywno. No on kompletnie się z tym nie był w stanie pogodzić, on kompletnie nie rozumiał tej logiki. No dla niego to było po prostu tak absurdalne, jak tylko może być. No, on się nie spodziewał, że przyjedzie do Polski na chwilę, a zostanie na 5 lat i to w I to w więzieniu. Owszem, mógł się liczyć z tym, że siadając za kierownicę pod wpływem alkoholu może dojść do jakiegoś wypadku, tak, mógł to przewidzieć i nie powinien tego robić, natomiast tak się stało, a nie inaczej. No w efekcie tego, long story short, trafił do więzienia. A ponieważ wyczerpał on wszelkie środki prawne, czyli jakby cała procedura się zakończyła, oczywiście łącznie z wnioskiem o kasację do Sądu Najwyższego, która to została oddalona. No i jedyne, co pozostało jeszcze, to tylko i wyłącznie wniosek o ułaskawienie do pana prezydenta. A wówczas prezydentem był Andrzej Duda, ale to jakby do tego wrócimy jeszcze za chwilę. No i właśnie, tutaj na tym etapie chciałbym przejść do tematu i wątku ułaskawienia. Czy ten kolega został ułaskawiony, czy też nie, tego nie wiem, bo jak ja stamtąd wyszedłem, to on jeszcze został, aczkolwiek już jest prawdopodobnie na wolności, ponieważ jest duża szansa, że na przykład załapał się na tak zwane wcześniejsze przedterminowe zakończenie kary. Tak czy inaczej, idąc w kierunku prawa łaski. Ale jeszcze zanim rys historyczny i jak to wygląda aktualnie w naszym kraju, to dwa słowa na temat, dlaczego ja to mówię. Jeszcze raz, mamy nowego prezydenta, przypominam, i ten prezydent również będzie dysponował prawem łaski. To taka mała dygresja, bo do tego wątku jeszcze wrócę, ale pod koniec odcinka. Oczywiście zapewne domyślacie się, że prawo łaski jest prawdopodobnie tak stare jak kodeks Hammurabiego, bo znane jest oczywiście od starożytności. Później władcy w średniowieczu mieli naturalne prawo łaski, ponieważ uznawani byli za pomazańców boskich, czyli byli jakby namiestnikami Boga na danym terenie, albo wybrani byli przez Boga. Wiecie, o co chodzi. Przez Boga za pośrednictwem papieża. Nie idźmy w kierunku historii, bo to byłoby zbyt skomplikowane i zupełnie niepotrzebne w tym miejscu, ale krótko mówiąc, prawo łaski jak świat światem zawsze istniało i jest takim prawem, które jest tradycyjnie przypisywane dla głowy państwa i w zasadzie w każdym państwie coś takiego istnieje i obowiązuje, również w Polsce. Czasami zdarza się tak, że niektórzy, no na przykład politycy, ale też nie tylko, mawiają, że w każdym normalnym kraju to jest tak czy tak, a u nas to jest na opak albo inaczej. No, w jakimś sensie inaczej było w Polsce w czasach słusznie minionego PRL-u, ponieważ wówczas prawo łaski było stosowane przez Radę Państwa, no bo mieliśmy No nie mieliśmy prezydenta, nie licząc Bieruta, ale znowu nie idźmy w kierunku historii. Krótko mówiąc, czasami jak się słucha podcastów kryminalnych, takich, które dotyczą właśnie lat zamierzchłego PRL-u, no to można usłyszeć, że na przykład Paweł Tuchlin skazany został na śmierć, Rada Państwa nie skorzystała z prawa łaski, wyrok został wykonany. W czasach nam współczesnych, czyli w III Rzeczypospolitej, zostało prawo łaski określone dopiero w Konstytucji z 1997 roku, której to artykuł 139 mówi wprost, że prezydent Rzeczypospolitej stosuje prawo łaski. Prawo łaski nie stosuje się do osób skazanych przez Trybunał Stanu. Jest to jedyny przepis konstytucyjny regulujący prawo łaski bez definicji jego zakresu. No i to jest też ciekawe. No i tutaj muszę nawiązać do tego, że w każdym normalnym kraju przeważnie takie tematy są bardzo ściśle zdefiniowane, czyli kiedy, kto i komu może udzielić łaski, w jakich okolicznościach. No, u nas jest tak, że w związku z brakiem uszczegółowienia tego przepisu w Konstytucji mamy możliwe interpretacje i nadinterpretacje. No i dlatego właśnie w 2018 roku Trybunał Konstytucyjny uznał, że prawo łaski obejmuje także abolicję indywidualną, czyli ułaskawienie przed prawomocnym wyrokiem. No ciekawe, czy pamiętacie dlaczego. Jeżeli pamiętacie, to napiszcie w komentarzach, któż to został i dlaczego ułaskawiony przed uprawomocnieniem się wyroku. Natomiast Sąd Najwyższy orzekł przeciwnie, że prawo łaski dotyczy tylko prawomocnie skazanych. No i jak to często u nas w Polsce bywa, spór ten pozostaje nierozstrzygnięty. Dalsze zapisy w sprawie ułaskawienia znajdują się w kodeksie postępowania karnego, ale one dotyczą w zasadzie tylko procedury, czyli opisują, jak ma wyglądać przepływ dokumentów i na czym to polega. No i teraz sytuacja jest taka, że jakby w trybie pierwszym, czyli tak zwanym kodeksowym, prośbę o ułaskawienie może złożyć skazany albo jego pełnomocnik, czy na przykład rodzina, a nawet, uwaga, osoba pozostająca we wspólnym pożyciu, czyli o zgrozo, konkubent, czy też konkubina. Powiedziałem o zgrozo, ponieważ ja nie wiem, czy istnieje w słowniku języka polskiego bardziej odrealnione od rzeczywistości określenie, no i krótko mówiąc jeszcze brzydsze. Nie wyobrażam sobie sytuacji, że jest, czy w ogóle, czy zdarzyła się kiedykolwiek taka sytuacja, że wszedł ktoś na imprezę ze swoją partnerką i powiedział: cześć wszystkim, przedstawiam wam moją konkubinę Agnieszkę. No ale przepraszam, bo znowu odjeżdżam w dygresję. Wracając do tematu, w drugim trybie prezydent może wszcząć procedurę z urzędu i to jest najciekawsze, to zapamiętajcie, bo do tego jeszcze wrócimy. Może również prezydent taką procedurę uruchomić na wniosek prokuratora generalnego bez konieczności zasięgania opinii sądów. Prezydent analizuje akta sądowe, wywiady środowiskowe, opinie z zakładów karnych, inne dokumenty. Decyzja jest autonomiczna i nie wymaga uzasadnienia. No ale żeby jeszcze troszkę Was podtrzymać w niepewności przed siarczystą puentą tego odcinka, chociaż niektórzy mogą się już domyślać, teraz znowu cofniemy się troszkę do czasów historycznych, ale nie tak bardzo odległych i garść statystyk. No, prezydentów mieliśmy do tej pory 6. No i jeśli teraz się głęboko zastanawiacie, tak licząc od Wałęsy do czasów Dudy, kto był tym szóstym, to przypominam, że pierwszym prezydentem był Wojciech Jaruzelski, który kadencję miał nad wyraz krótką, bo niespełna rok, a zdążył ułaskawić 607 skazanych, czyli w zasadzie 3 razy więcej niż Lech Kaczyński przez 5 lat swojej kadencji. Niekwestionowanym liderem w rankingu jest Aleksander Kwaśniewski, który podczas swojej dziesięcioletniej kadencji ułaskawił 4302 skazanych. Zdecydowanie najbardziej surowy był prezydent Andrzej Duda, który ułaskawił tylko 127 osób, natomiast chyba najbardziej kontrowersyjny z nich wszystkich, Lech Wałęsa, ułaskawił 3454 osoby. A dlaczego był takim kontrowersyjnym? Bo o ile inni prezydenci również mieli swoje za uszami i ułaskawiali osoby co najmniej dwuznaczne albo właśnie kontrowersyjne, o tym jeszcze króciutko powiem za chwilkę, ale w kontekście Wałęsy przyznać trzeba, że on ułaskawił prawdziwych gangusów, ponieważ być może część z was wie, część z was może pamięta, ale pan Wałęsa ułaskawił Andrzeja Banasiaka, znanego jako Słowik, bossa gangu pruszkowskiego. No i ułaskawił również, o tym już mało osób wie, Zbigniewa K., pseudonim Ali. W tym samym roku obydwaj zostali ułaskawieni, czyli w 1993 roku. No i oczywiście poszły za tym pewne plotki, które raczej nie były plotkami, że kosztowało to 150 tysięcy dolarów, przynajmniej za Słowika, i podobno pomagał w tym nieżyjący już Lech Falandysz, który w tamtym czasie był sekretarzem stanu, a nawet zastępcą szefa kancelarii prezydenta, no czyli blisko mu było do ucha Wałęsy. I tutaj może mała ciekawostka, bo pan Lech Falandysz również zasłynął z działania tak troszkę na granicy prawa i według takiej zasady, że co nie jest zakazane, jest dozwolone, co później określone było mianem falandyzacji prawa. No ale wracając do tematu, już w 1993 roku, czyli dość szybko po odzyskaniu przez Polskę pełnej niepodległości i suwerenności, chociaż tak, ja wiem, że zaraz będę w komentarzach informowany o tym, że Polska wciąż jest pod zaborami, ale no ja się z tym osobiście nie zgadzam. No tak czy inaczej szybko się dowiedzieliśmy, że prawo łaski to jest taki trochę miecz obosieczny, bo z jednej strony faktycznie można wyciągnąć z opresji kogoś, kto został niesłusznie skazany albo odsiaduje wieloletni wyrok i okazuje się, że no, odsiaduje za niewinność, tak jak chociażby w przypadku Tomka Komendy. On nie został ułaskawiony przez prezydenta, ale wiecie, co mam na myśli, ale również można prawo łaski zastosować do wyciągnięcia zza krat po prostu gangusa, krótko mówiąc. Podobnych kontrowersyjnych ułaskawień dopuścił się oczywiście Aleksander Setka Kwaśniewski, który to, czy tam dwusetka, nie wiem. No, w każdym razie nikt już tego nie stwierdzi, czy na trzeźwo, czy po pijaku, niejakiego Piotra Filipczyńskiego, znanego jako Peter Vogel. To jest dosyć ciekawy temat, bo on został skazany już w 1971 roku na 25 lat więzienia za morderstwo. Jak dobrze kojarzę, to swojej własnej ciotki, chociaż można się dowiedzieć ze źródeł, że to było po prostu morderstwo na tle rabunkowym. Postać ta jest niezwykle ciekawa, bo on później stał się znanym szwajcarskim bankowcem, no i między innymi przypisuje mu się to, że zarządzał tak zwanymi tajnymi kontami polskiej lewicy. Takimi kontami, na które mogły bez żadnego problemu wpadać jakieś lewe pieniądze, jakieś łapówki, takie rzeczy. No, został on ułaskawiony przez właśnie pana Kwaśniewskiego, który to zasłynął również tym, że ułaskawił Zbigniewa Sobotkę, czyli swojego kumpla z SLD w 2005 roku. Sobotka to był wiceminister spraw wewnętrznych, został skazany na 3,5 roku więzienia za udział w tak zwanej aferze starachowickiej. Kiedyś o tym coś wspominałem, jak będziecie chcieli, to oczywiście dajcie znaka w komentarzach, też postaram się coś na ten temat powiedzieć więcej. Lech Kaczyński z kolei dokonał takich dwóch dosyć mocno kontrowersyjnych ułaskawień i o ile pierwsze z takiego moralnego punktu widzenia chyba było uzasadnione, bo chodzi tutaj o ułaskawienie dwóch braci Winków skazanych za tak zwany lincz we Włodowie, o tyle drugie ułaskawienie kontrowersyjne jest niezwykle, a to dlatego, że ułaskawiony został Adam S. w 2009 roku. No, był on wówczas wspólnikiem Marcina Dubienieckiego, a zupełnie przypadkowo Marcin Dubieniecki był wówczas mężem Marty Kaczyńskiej. No także zupełnie przez przypadek tak się złożyło, że pan Lech Kaczyński ułaskawił wspólnika swojego zięcia.
Prezydent Duda wsławił się wieloma wpadkami i zabawnymi historiami, zdecydowanie bardziej zabawnymi od tych dowcipów, które czasami próbował opowiadać na różnego rodzaju konferencjach, no ale wsławił się również dość ciekawymi kontrowersjami związanymi z prawem łaski, no, że nie wspomnę o Mariuszu Kamińskim i Macieju Wąsiku, bo to jest jakby sprawa znana, ale zapewne nieco mniej znana jest sprawa z 2022 roku, kiedy to pan Duda ułaskawił Paulinę P., skazaną za to, że sprzedała 2 kilo mefedronu w zorganizowanej grupie przestępczej. No, została ułaskawiona. Uzasadnieniem była oczywiście opieka nad dziećmi, kredyt do spłacenia i skrucha. No i teraz puenta, na którą zapewne wszyscy czekacie. Ja przepraszam, ten odcinek naprawdę nie miał być polityczny i nie chodzi mi tutaj o mieszanie polityki do moich podcastów więziennych. Po prostu. To jest, jakby nie było dalej, podcast więzienny, bo aktualnie w więzieniu przebywają tacy ludzie jak na przykład Artur W., pseudonim Wolf, który to w trakcie przerwy w odbywaniu kary 10 lat pozbawienia wolności za liczne wymuszenia rozbójnicze spowodował wypadek ze skutkiem śmiertelnym pod wpływem kokainy. Olgierd L., który był karany m.in. za sutenerstwo i pobicia. Aleksander B., Leszek B., Paweł B. z tak zwanego gangu braciaków, którzy byli członkami tak zwanego trójmiejskiego gangu sutenerów. Łączycie już kropki? Wszyscy wymienieni przed chwilą panowie są łączeni z tak zwanym Układem Gdańskim albo Układem Trójmiejskim, do którego również należał przebywający obecnie w Dubaju Wielki Bu. Wracając na chwilkę do systemu politycznego w naszym kraju, który jest dosyć mocno kulawy, nasza konstytucja jest generalnie nieprzystająca do dzisiejszej rzeczywistości, pisana trochę na prędce, pisana trochę na kolanie. Prezydent zupełnie w zasadzie niepotrzebnie jest wybierany w wyborach powszechnych. Najlepiej by było, gdyby był wybierany przez Zgromadzenie Narodowe, a to dlatego, że prezydent nie ma większej władzy w naszym kraju. I teraz znaczna część naszych rodaków, która wychowała się na tak zwanych filmach amerykańskich i którzy to oglądają jakieś wiadomości, widzą prezydenta Trumpa, który posiada olbrzymią władzę. W zasadzie amerykański system polega na tym, że wybierają sobie Amerykanie, co prawda kadencyjnego, ale jednak dyktatora, który ma w zasadzie władzę absolutną, można rzec. Ale U nas tak nie jest. Nasz prezydent w gruncie rzeczy niewiele może i w zasadzie nie posiada żadnej realnej władzy. Tak na dobrą sprawę pełni w zasadzie funkcję reprezentacyjną, no i wetuje albo podpisuje ustawy, ale nawet jego weto może być w zasadzie zniesione. Także jeszcze raz, za wiele to on nie może, ale może, i to jest najbardziej groźne w gruncie rzeczy, może sobie wyciągnąć z szafy akta dowolnego człowieka, który aktualnie przebywa w zakładzie karnym i ułaskawić go może bez żadnego uzasadnienia. Jego decyzja jest jednoosobowa i nieodwołalna. I na tym zakończę mój dzisiejszy wywód. Wnioski wyciągnijcie sobie we własnym zakresie. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem, a tak w ramach postscriptum warto dodać, że Arkadiusz Kraska przesiedział 20 lat za niewinność, Adam Dudała też podobno niewinny, wciąż siedzi, Tomek Komenda odsiedział lat 18. Pewnie mógłbym wymieniać tutaj sporo nazwisk takich osób, które przebywają aktualnie w zakładzie karnym, co do których winy są spore wątpliwości i składają zapewne wnioski o ułaskawienie przez prezydenta. Jeżeli macie kogoś takiego na myśli, to bardzo proszę o informację w komentarzu. To niewątpliwie się przyda. Może to będzie też materiał na kolejny odcinek. W polskich zakładach karnych przebywa na dzień dzisiejszy około 70 tysięcy skazanych, a średnio rocznie do kancelarii prezydenta trafia 900 wniosków o ułaskawienie.